Dobra, widzowie, tu mamy Piper i będziemy na nią skakać. Uwaga, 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 chodź tu, chodź tu. Jest, haha, ale noob, ale noob, łapka w dół. I to, ha, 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 ha. Jeszcze ty, no nie, a, ha, ha, ale słabiak. W sumie to kupiłem sobie karnet i tak, za pieniądze rodziców. I nic o tym nie mówcie. I sobie wszystko to odbiorę i odblokuję dużo zadymiarzy i będę się tym flexował. Patrzcie, jakiego mam fajnego skina, no zapłaciłem za niego 40 zł. A patrzcie, emotka kupy, za nią zapłaciłem z 5 zł. Co jest? Pomocy, kruk mnie goni. A, uciekam. Uciekam, muszę uciekać. Halo. Tutaj, muszę do krzaka. A, Larry Lori. O, on chce się teamować. Dobra, to się steamujmy, no. Możesz pokonać tego kruczka? O, idzie. Dobra. Pokonaj dla mnie tego kruczka. Ale nie we mnie. Dobra, no ten kruczek. Kruczek. Jest! Haha, pokonany. Co prawda mój Larry też, ale przynajmniej daliśmy. Ty, tu jakaś piłka leży. Dobra, idę w sumie strzelić. A tam El Primo, dobra, no. No. <laughs> Co on?